Szczęść Boże, witam wszystkich parafian z Kurowa, tych, którzy mają dostęp do parafialnej strony internetowej tejże parafii. Niebawem wyruszy kolejna pielgrzymka piesza na Jasną Górę. Rok Miłosierdzia. Szczególny rok, w którym naprawdę będziemy próbowali przeżyć doświadczenie łaski, dzięki której na nowo się rodzimy, dzięki której Bóg nam odradza, da, daruje wszystkie nasze doczesne niezaniedbania, gdzie daje nam szansę życia na nowo. Ta pielgrzymka będzie takim nowym odkrywaniem i ugruntowaniem tego, co Bóg daje nam w sakramencie pokuty, w tym wielkim znaku miłości miłosiernej, bo Rok Miłosierdzia nam o tym przypomina. Dlatego, jeżeli masz czas, ochotę i możliwości, wybierz się z nami na pielgrzymkę pieszą na Jasną Górę. To będzie tuż po Światowych Dniach Młodzieży. Teraz żyjemy już tym klimatem zbliżających się yy, Światowych Dni Młodzieży, a więc to wszystko będziemy podsumowali na pielgrzymce. Pamiętajcie, trzeciego czternastego sierpnia wszystkich parafian kurowskich zapraszam na pielgrzymkę, a tych, którzy nie będą mogli być, zapraszam do funduszu Idę z Tobą, by dzięki temu nam towarzyszyć, nas wspierać. My o Was będziemy pamiętali. Do zobaczenia, szczęść Boże.